Dzień dobry kochani. Dzisiaj na śniadanie chleb w jajku. Powiem Wam, że już tak długo nie robiłam chleba w jajku, że no naprawdę bardzo długo, więc robię. I to już tutaj mam ostatnią porcję, ostatnie trzy kawałki. I dzisiaj przygotowania już zaczynamy do wystawy. Nie wiem, czy dzisiaj wykąpiemy dwa kotki, jutro dwa. Tak myślę, że tak zrobimy. Albo, albo jutro i pojutrze dwa. A dzisiaj mam też wizytę u ginekologa. No tak jakoś wyszło, że na dzisiaj się umówiłam. Trochę, trochę feralnie, ale no trudno. Byłam u dentysty. Wczoraj na sygnale pojechałam. Pani mnie przyjęła na szczęście. Mam włożone lekarstwo, bo nie wiedzą, czy tylko wypełnienie, czy, czy będzie kanałowe leczenie. Jest jeszcze taka wątpliwość, więc yy, muszę czekać teraz, zobaczyć dalej, czy mnie boli. Wczoraj wzięłam tabletkę przeciwbólową. No, troszeczkę mnie, no przestało mnie boleć, dzisiaj już mnie troszeczkę znowu czuję, bo już tabletka nie działa, ale no tam podobno mam jeszcze prawo czuć ze trzy dni, więc mam nadzieję, że to po prostu tylko wypełnienie, a nie kanałowe leczenie. No ale teraz y, zjem i potem wezmę też jeszcze tabletkę przeciwbólową i działamy, bo mamy dużo, dużo pracy.
Hejka kochani, zwariowany dzień, naprawdę grubo dzisiaj jest. E, zrobiło się bardzo gorąco, spokojnie tutaj. Zrobiło się bardzo gorąco, milion spraw dzisiaj było do załatwienia. Ech, I cóż, mamy milion rzeczy, bo przed wystawą wiadomo. I jeszcze dzisiaj musieliśmy pojechać na zakupy, no bo też na ostatnią chwilę nie będziemy jechać, bo mamy dużo rzeczy do przygotowania. Jeszcze dzień przed trzeba będzie się szybko spakować. Potem musimy bardzo wcześnie rano wyjechać. Jeszcze musimy kotki wykąpać. Teraz Artura będę strzygła, bo jeszcze Artur stwierdził, że on nie może jechać w takich włosach. Więc no samopoczucie Artura jest bardzo ważne. Nie chcemy, żeby miał zły humor przez swoje włosy. Mm. Także jeszcze go wezmę teraz, jest dwudziesta szesnaście. Jeszcze vloga w tej chwili robię, wstawiam. Także no naprawdę powiem Wam, jest grubo. A jutro to dopiero będzie cyrk. Ale nic. E, masakra. Jutro to w ogóle Wam powiem tak, drewno ma przyjechać. E, muszę dwa koty wykąpać, przygotować wszystko, żeby móc pojutrze już pakować i pojutrze jeszcze dwa koty kąpać. Nie wiem. Nie, nie chcę myśleć po prostu, nie chcę myśleć. A poza tym jeszcze milion innych rzeczy jest wokół do zrobienia, także naprawdę Nie wiem. A w ogóle sobie jeszcze dzisiaj zapodałam, zaraz Wam pokażę, co sobie dzisiaj zapodałam, ale to już ten. Dobra. Yy, zrobiliśmy zakupy małe, takie w Auchan. Mieliśmy tylko iść po parę rzeczy, ale znowuż się nie dało, więc znowuż ponad stówa wydana. Yy, takie Oszy sobie bierzemy i to bierzemy na podróż. Znaczy na podróż, w sensie spakujemy. Nie wiem, jeszcze gdzieś jedno jest różowe, ale nie wiem gdzie, bo wszystko tak powrzucałam, bo miejsca nie mam. Takie wzięliśmy baterie, dlatego że do, mamy taki wentylator, który jest na baterie, takie, więc kupiliśmy takie baterie, jeszcze gdzieś tutaj jedne powinny być, ale zaraz zobaczymy gdzie. Wzięłam taki zeszyt, <laughs> no nie wiem, taki słodki był, to go wzięłam, a tak sobie pomyślałam, może jakieś tam będę chciała, taki w linie cienkie. Będę chciała może jakieś tam notatki robić, czy ktoś będzie mi się tam chciał wpisać, bo wiecie, co, czasami jest tak, że ktoś weźmie, weźmie wizytówkę, ale wiecie, że, że mam kotki dostępne i w ogóle to może ktoś będzie się chciał wpisać w kolejkę, swoje dane i ten, to wiecie, wolę, wolę taki jakiś tam zeszyt mieć, żeby coś ewentualnie zapisać, bo nie wszystko da się w-, zapisać w telefonie. Tutaj wzięliśmy takich y, siedem kiełbasek, one się nazywają grillowa, e, osiem sześćdziesiąt siedem za takich siedem kiełbasek. To myślę, że sobie po prostu y, tam zjemy. Ja też wyjęłam karkówkę, zrobię kotlety, bo tam trzeba też coś zjeść, słuchajcie, bo to są całe dwa dni. Mm, I wiecie, na, wystawa jest od ósmej, tam trzeba być przed ósmą. I tak do osiemnastej, a ostatnio i tak jak byliśmy, to było po dwudziestej, bo się tam przedłużyło, bo ludzie, wiecie, zawsze są zakręceni i tam trzeba czasami niektórych ze trzy cztery razy wzywać. I się przedłużyło do dwudziestej, więc uwierzcie mi, że całe, całe dwa dni i to też jak przyjedziemy do hotelu, to też em, nie wiem, pewnie będziemy, ja nie wiem jak tam będzie, czy jeszcze o tej godzinie w ogóle będzie można cokolwiek gdzieś zjeść, więc po prostu w, w, zrobię kotlety, e, zrobię kotlety i wezmę po prostu normalnie bułki czy tam coś i pomidory, ogórki, coś tam, także żeby było co zjeść, nie? Na, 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 tych, na tej wystawie jednego i drugiego dnia. E, no i przed wystawą wiadomo, śniadanie trzeba jakieś zjeść i kolację i wszystko, więc no naprawdę trzeba coś tam zjeść, żeby mieć siłę. Mm, bo to jest tak, jakby się niektórym wydawało, wiecie, taka jakaś rozrywka, ale to jest tak naprawdę praca ciężka. E, Beskidzkie paluszki wzięłam, takie też ostatnio mieliśmy na wystawie i też sobie wzięłam. Artur sobie wziął taką muszyniankę wodę. Aha, i jeszcze na dole zostało sześć zgrzewek litrowej wody. Litrowej wzięłam sobie tam na wystawę, będę miała litrowe. E, wzięłam też Foxy takie ręczniki.
Yy, one mi się przydadzą, bo wezmę jedną rolkę w razie czego na wystawę, więc no potrzebowałam. A że w domu jedna rolka mi została, więc wolę, wiecie, kupić. Yy, trzy paczki takich chipsów wzięliśmy, Artur teraz jedną otworzył. Yy, też tam sobie weźmiemy. Artur coś tam się chrupie, wiecie. Czasami jest tak, że wiecie, jak jest tak bardzo ciepło, to może tak jeść za bardzo nic się nie chce, ale jednak coś tam człowiek by sobie schrupał. Yy, paczkę chusteczek, yy, dziesięć bułek, dziesięć bułek. Yy, też wzięłam tam na wagę taką, yy, jak to się nazywa? Przysmak w konserwie. Yy, to to Artur w takiej galarecie lubi. No i teraz tak, aha, tu jest jeszcze jedno oshi i jeszcze takie, mm, bo mam dwa takie brązowe oshi i dwa takie różowe. I jeszcze takie alkaiczne, też dwie baterie, nie wiem, bo nie wiem, czy dwie wystarczą, wiecie, na dwa dni, bo to cały czas będzie chodził ten wentylator. No i teraz zapodałam sobie taką rzecz, że zobaczyłam, słuchajcie, zestaw do kiszenia i mówię, o, to może ten, to może byśmy sobie zrobili ogórki małosolne, jeszcze dzisiaj bym zrobiła, tylko ja nie wiedziałam, że to dzisiaj będzie takie wariatkowo, nie? No i stwierdziłam, że wezmę jedną siatkę. Ale jak potem zobaczyłam, że ten, tego kopru jest tak dużo, mówię, co będę wyrzucać, jak ja to, za, za to zapłaciłam. No i wzięłam dwie takie siatki tych ogórków. Aha, i jeszcze tutaj mortadele w plasterkach też wzięłam. I też cztery ogórki takie długie, po prostu tam wiecie, do bułki czy coś, nie? No, także chcę też po prostu zrobić jeszcze dzisiaj te ogórki. Chcę Artura ostrzyc i nie wiem tak naprawdę, o której pójdę spać, bo chyba to będzie bardzo późno. <laughs> No, dobra, także ja idę strzyc Artura i potem wrzucę te ogórki, żeby się płukały już. I potem zrobię ogórki i nie wiem. I chyba będzie czas spać.
No dobra, kochani, mam jeden taki mega duży słoik, drugi też duży, ale trochę mniejszy od tego pierwszego. Tyle wyszło, jeden ogórek został i no i myślę, że za trzy dni spokojnie będą małosolne. Zalałam też to trochę letnią wodą, żeby były szybciej po prostu. Pięknie to wygląda, już nie mogę się doczekać. Jest tak, słuchajcie, dzisiaj gorąco, że wyjęłam mrożonego banana i mrożoną borówkę i będę robiła koktajl. I zaraz Wam pokażę, co na obiad. Na obiad dzisiaj po prostu y, gotuję ryż i takie warzywa na patelnię z pieczarkami.
Słuchajcie, stwierdziłam, że zrobię to takie bardziej gęste. To będą takie mrożone lody. Jakie to jest dobre. I ja, to są lody po prostu. Bananowo i jagodowe. Pychota. A w ogóle byliśmy w paczkomacie i chciałam Wam pokazać, bo tym razem kupiłam inny żwirek dla małych kotków, dla tych, które się uczą korzystać z kuwety, bo zawsze miałam <clears throat> taki specjalny biodegradowalny z tego, bazyl, bazyl, taki, taka różowo, różowo-biała paczka. Wam kiedyś pokazywałam, a teraz stwierdziłam, taki yy, właśnie co to kotki mogą jeść, a teraz kupiłam, słuchajcie, benka kukurydzianego, bo tam nie wiem, chyba na paczce jakieś, hmm, nie wiem, jedenaście złotych różnicy, benek tańszy, więc stwierdziłam, że wypróbuję, <clears throat> także zobaczymy. No nie wiem, czy, czy no tamten jest naprawdę super, można go do toalety wyrzucać i w ogóle. I naprawdę mm, kotki lubią, a zobaczymy jak, jak zaczekajcie, otworzę. No dobra, mam. I jaka jest różnica? No już to na pierwszy rzut oka widzę, że, mm, że tamten był w foliowej paczce, a to jest w papierowej. Także no zobaczę, czy, czy ten się sprawdzi. Tamten był taki bialutki, jaśniutki. Mm, idę wsypać, idę dosypać, bo już mi się skończył tamten i y, muszę im do, dosypać. No. Kochani, przyszły do wyprawki żwirki i teraz się zastanawiam, jakaś nowość to jest, biały, taki piękny. No naprawdę powiem Wam, ulala, naprawdę piękny jest ten żwirek, jakaś nowość to jest. Bo mówił mi pan przez telefon, że mają taką nowość i teraz nie wiem właśnie, czy to jest do wyprawki, czy dla mnie jako prezent do wypróbowania. Także muszę mm, się dowiedzieć. Zaraz zadzwonię do pana i się dowiem, bo miałam dostać chyba w jednej paczce wyprawki i w drugiej jakąś nowość i teraz nie wiem, czy to jest wyprawka, czy to jest nowość, ale to jest chyba ta nowość, bo w wyprawce jest zawsze worek dziesięć litrów. Chociaż różnie to jest, ale no zobaczymy. Wydaje mi się, że to jest ta nowość, którą mam wypróbować, co prezent dostałam. Także zobaczymy. Zadzwonię. Bo my zawsze takie dwadzieścia worków, dwa, co ja mówię, dwadzieścia, dwudziestolitrowe kupujemy e, żwirki i to jest e, tej samej firmy, tylko zupełnie inne. Ja mam różne. Mam bezzapachowe, mam e, e, marsylskie mydełko, puder dziecięcy, e, ten aloes, no różne są tam naprawdę przeróżne, w ogóle uwielbiam te żwirki. No, zobaczcie, zabawa jest z tunelem.
Yy, bardzo się spodobał, nawet Emilce. Emilka też się w nim bawi. Maluchy też. No jak ja tu jestem, to wiadomo, one do mnie lgną, ale, ale wchodzę i patrzę, a one fikają w tunelu, także no fajnie, podoba im się. Widać, że widać, że im się podoba, tak. No jak ja tu jestem, to wiecie, one, <laughs> one po prostu do mnie yy, chcą, ale no. Ale ogólnie bardzo im się podoba. O, tutaj zbiorowo w kuwetce. Tutaj w ogóle mają jeszcze jedną kuwetkę. No, zobaczcie, co tu się w kuwecie dzieje, nie? Zamiast po prostu wiadomo, co robić w kuwecie, to proszę, co oni robią. A ja muszę sprzątać potem ten cały bałagan, nie? O, wyszliśmy z tego, z tunelu. Tutaj mamy taką fajną zabawkę z wyprawki. Yy, to jeszcze jest z wyprawki, słuchajcie, nie wiem, chyba Emilki, czy, czy nie wiem kogo. No. Czy Amelki? Nie wiem. W każdym razie z wyprawki. Jakiejś? Z kocimiętką zabawkę. Tak? No. Patrzcie, przychodzę do sypialni i nie wiem za bardzo, gdzie się położyć. Nie no, łóżko, łóżko jest duże, ale... Hmm. Ewka. A może ty byś się trochę przesunęła, co? Ewka, byś się przesunęła trochę? Halo. Nie. Kto mruczy? Może byś się przesunęła. Koniec. Lejla, a może ty? Halo. Aha, mam was po prostu głaskać, tak? Po brzuchach. No dobra. A ja bym chciała się położyć spać. Koniec świata. Co, przeszkadzam? Mhm. Przeszkadzam. No dobra, chyba muszę iść na podłogę. Hm. Nie no, koniec. Nie mam gdzie spać, widzicie, do tego doszło. Hm. A ta zamarła w bezruchu.